Co jeśli wszystko, co zbudowałeś z potu, zostanie przekazane komuś innemu, po prostu dlatego, że cię nie docenili? To nie jest tylko historia zdrady. Chodzi o cichą moc, kto został zignorowany. O kobiecie, która wszystko straciła, a jednak odbudowała coś większego. Dzisiaj poznasz trajektorię Zofia Kowalczyka, a kiedy ta historia się skończy, nigdy nie spojrzysz na swój ból w ten sam sposób. Więc już zostaw swój jak teraz, ponieważ ta historia aresztuje cię do ostatniej sekundy. I zasubskrybuj kanał, ponieważ tutaj z każdym filmem dowiesz się, jak bardzo twoja siła wykracza poza to, co widzą inni. Co jeśli osoba, którą kochasz najbardziej, była tym sama, która zniszczyła wszystko, co zbudowałeś własnymi rękami? Już czułeś się odrzucony, ignorowany, jakby twoja historia nie miała znaczenia? To nie jest tylko historia biznesowa. Jest to historia o zdradzie, odwagi i odkupieniu. I ostatecznie zrozumiesz, dlaczego nigdy nie powinniśmy lekceważyć tych, którzy wybierają ciszę zamiast skandalu. Pozostań do końca, ponieważ ta historia udowodni cię, że kto został ranny z sprawiedliwością, pewnego dnia powraca z mocą. Zofia, przeniosłem wszystko do twojego brata. Słowa Stanisław Kowalczyka, jego ojca, skrzyżowały telefon jak ostry nóż, przecinając wszelkie iluzje sprawiedliwości, która wciąż pozostała w jego klatce piersiowej. Następnym razem wszystko wydawało się zamarznąć. Ciche biuro wysoko w budynku Wrocław stało się zimnym, zimnym i uciskającym szklanym więzieniem. Świat, który Zofia znała, to co pomogła budować z każdą kroplą wysiłku w ciągu ostatnich dwudziestu lat, rozpadł się. Ścisnęła telefon tak mocno, że jej palce mrowiły. Po drugiej stronie linii głos jego ojca był nadal spokojny. Zbyt spokojny, jakby go tam nie było, niszcząc wszystko, co kochała. Jakby nie tylko wyciągnął serce córki i postawił go w stopach Dominika. Przez chwilę myślała, że słyszała źle, ale nie. Zdanie było jasne, zdefiniowane, nieodwołalne. Dziękuję za ostrzeżenie, odpowiedziała z takim spokojnym tonem, że nawet jej ojciec zawahał się. Spodziewał się krzyków. Spodziewałem się łez. Konfrontacja. Ale Zofia nie dała mu tej przyjemności. Odłożyła się. Cisza, która zaatakowała pokój, była gęsta. Nie cisza pokoju, ale dewastacji. Zofia oparła dłonie na dębowym stole, próbując znaleźć podłogę pod jej stopami. Mitkow Group, firma, którą pomogła wstać z pierwszego pomysłu na papierze, była teraz poza jej zasięgiem. Twoje imię, twój pot, twoja wizja, wszystko ignorowane, wszystko dostarczone w ręce Dominika. Cudowny syn, który zawsze był traktowany jako obietnica, nawet gdy był to tylko cień. Pamiętała wczesne lata. Od zimna polskich poranków wycieczka z raportami na kolanach, świtu negocjującego kontrakty angielskie, niemieckie i francuskie, walczące o każdy grosz finansowania.
Podczas gdy Dominik podróżował po Europie, spędzając pochodzenie powiernicze na imprezach i luksusowych samochodach, była tam, usuwając pożary i trzymając imperium obiema rękami. A jednak zostało odrzucone. Jakby było wymienne. Ból uderzył, ale nie wygrał. Zofia wzięła głęboki oddech. To nie był koniec. To był początek czegoś, do czego nikt nie przyszedł. Jego ojciec pomyślał, że zamknął grę, ale zapomniał, że stworzyła planszę. Otworzyłem szufladę ze swojego stołu. Wycofał stary czarny notatnik. Były niezamieszkane szczegóły, umowy zawarte poza zapisami, błędy, które zawsze chroniła, aby zachować wizerunek firmy. Teraz ten notatnik stałby się twoją bronią. Znała każdą słabość Stanisława. A jeśli ojciec pomyślał, że ją pokonał, miał więc dowiedzieć się, co to naprawdę znaczy wychować silną córkę. Ta historia dopiero się zaczyna. Zofia przypomniała sobie zapach drewnianej podłogi pierwszego biura. Mały, stłumiony, podziemny stary budynek w centrum Wrocław. Miał dwadzieścia trzy, nowo utworzony w ekonomii. I już spędzał tam noce z ojcem. Pisali raporty, organizując spotkania, tworząc projekcje. Grupa Mitkow była tylko pomysłem. Słabo szkicowane marzenie o serwetkach do kawy. Ale ona uwierzyła. Bardziej niż cokolwiek innego. To ona przekonała pierwszych inwestorów, który zorganizował plan ekspansji, który udał się do Gdańskiego, Poznania i Krakowa, nawiązując partnerstwa z pierwszymi klientami. Stanisław był twarzą, szanowana nazwa na rynku, ale Zofia była mózgiem. Cichy bieg. Córka, która nigdy nie prosiła o uznanie, po prostu miejsce, aby zrobić to, co wiedziała. I przez prawie dwie dekady myślał, że to wystarczy. Podczas gdy Dominik mieszkała w Warszawie, uczęszczając do elitarnych klubów i publikując zdjęcia na jachtach, była w fabrykach, po kontroli, w obliczu kryzysów podatkowych. Zagubione urodziny, pozwól przyjaciołom mijać, odmówili miłości. Jego życie zostało podsumowane do firmy i jakoś myślałem, że to była niezastąpiona, ale pierwszy znak był subtelny. Raport finansowy, który nie dotarł do twojego stołu. Następnie posiedzenie zarządu przeprowadzone bez jego obecności. Poufne arkusze kalkulacyjne przechodzące e-maile, których nie otrzymała. Stłumione rozmowy między ojcem a Dominikiem pod koniec godzin pracy. Zofia powiedziała sobie, że jest paranoją, że stres głosił części. Ale prawda jest taka, że już wiedziała. Po prostu nie chciałem akceptować. Potwierdzenie nastąpiło trzy miesiące przed śmiertelnym połączeniem.
Podczas prezentacji wyników dla akcjonariuszy Stanisław ogłosił strategiczne zmiany pozycji przywódczych. Dominik został mianowany dyrektorem do innowacji i ekspansji międzynarodowej. Żart z złego smaku. Zofia uśmiechnęła się na zewnątrz. Jej kroki podniosły ją bez zastanowienia się nad pierwszym budynkiem firmy. Teraz zamkniętym, sprzedanym, aby ustąpić miejsca parkingowi. Stała tam przez kilka minut, wpatrując się w obraną fasadę. W tym miejscu zamiatał podłogę, podał kawę, rozwiązał kryzysy kontraktowe. A teraz został zmieciony z historii, którą pomógł zbudować. Ale było w niej coś, czego nikt, nawet Stanisław, całkowicie zrozumiał. Zofia nigdy nie poruszała się tytułami ani światłem reflektorów. Zawsze była poruszana przez cel. A teraz, ranny, zdradzony i odłożył na bok, jego cel się zmienił. Wróci. Nie pytać, nie odzyskać miejsca. Wróciłbym, aby pokazać błąd, który popełnili. Następnego ranka siedział w biurze z postawą tych, którzy wciąż je wysłali i w pewien sposób wciąż wysyłają. Otworzył swój czarny notatnik. Były zapisy, o których nikt nie wiedział, że zachowała. Umowy równoległe, zignorowane klauzule, dyskretnie przekierowane fundusze na słabo zaplanowane przejęcia. Podczas gdy Stanisław marzył o rozwijaniu się na Niemcy, Zofia znała Kajsza ledwo wspierała obecne projekty. Podczas gdy Dominik mówiła o innowacjach, czytała e-maile, w których dostawcy ostrzegali o krytycznych opóźnieniach. Bawili się ogniem. Ale Zofia znała teren i wiedziałem dokładnie, gdzie otworzyć dziury. Tego samego dnia zadzwoniła do Mareka Nowaka. Nazwa zapomniana przez nową zarząd, ale niemożliwa do wymazania z przeszłości firmy. Marek był pierwszym ważnym inwestorem grupy Mitkow, wciąż w latach, w których nikt nie postawił na Stanisław. Więcej niż stary partner był człowiekiem zasad i być może sojusznik gotowy do usłyszenia. Marek, powiedziała przez telefon, czas napić się kawy. Mamy wiele do omówienia. Po drugiej stronie była cisza, a potem zdecydowana odpowiedź. Dzisiaj o siódmej, w Kafe Literacka. Przynieś prawdę. Zofia rozłączyła się z pewnością, że nadchodzi jej czas. Zarząd został odwrócony. A teraz poruszała się spokojnie, dokładnie i coś, co jej ojciec całkowicie zapomniał. Inteligencja emocjonalna. Ponieważ czasami najbardziej elegancka zemsta zaczyna się od filiżanki kawy. Kafe Literacka była dyskretnym miejscem ze starymi półkami książkami i spalonymi bursztynami. Marek Nowak już siedział w dalszym rogu, patrząc przez okno, jakby czytał świat na zewnątrz. Kiedy zobaczył zbliżającą się Zofię, nie uśmiechał się. Właśnie zrobiłem gest z głową. Ale było coś w jej spojrzeniu, coś, czego nie widziała od dłuższego czasu. Szacunek. Już spodziewałem się tego wezwania, powiedział, gdy siedziała. Pomyślałem tak. Zofia odpowiedziała, usuwając czarny notatnik z płaszcza. Położyła go na stole. Marek nie otworzył się. Właśnie obserwowano. Co tam jest, Zofia? Prawda.
O tym, co naprawdę podtrzymuje grupę Mitkow. I o tym, jak wszystko się rozpadnie, jeśli nic nie zostanie zrobione. Rozmowa trwała prawie dwie godziny. Zofia niczego nie pominęła. Mówił o liczbach makijażu, umowy Stanisław wymuszone bez wsparcia, od pustych obietnic Dominika po międzynarodowych inwestorów. Marek usłyszał wszystko z cierpliwością mężczyzny przyzwyczajonego do widzenia imperiów, które rodzą się i upadają. Czy chcesz zniszczyć grupę Mitkow? W końcu zapytał. Zofia zawahała się. Nie chcę zniszczenia. Chcę sprawiedliwości. Chcę odbudować coś lepszego. Coś z uczciwością. I chcę, żeby zobaczyli, co stracili. Marek oparł się na krześle, przemyślany. Czy pamiętasz, co powiedział twój ojciec, kiedy poprosiłem o wejście do firmy? Zofia potrząsnęła głową. Powiedział, że jesteś zbyt dobry, aby pozostawić go w cieniu, ale zbyt niebezpieczny, aby można je było umieścić w środku. Uśmiechnęła się. Gorzki uśmiech. Miał rację. A teraz nadszedł czas, aby pokazać, co cień może zrobić, gdy zmieni światło. Marek potem skinął głową. On ma się dobrze. Liczyć na mnie. Ale wiedz, że odtąd wkraczasz na niestabilną glebę. Ta gra jest bardziej polityczna niż logiczna. Czy jesteś gotowy? Zofia spojrzała mocno. Urodziłem się w tej grze, Marek. Po prostu nauczyli mnie udawać, że nie grają. W następnych dniach ona i Marek zaczęli mapować pęknięcia strukturalne firmy. Zofia wiedziała, gdzie są źle związane umowy, niezadowoleni menedżerowie, uduszone departamenty. Wiedział, kto jest na krawędzi, czekając, aż tylko jedna dłuższa ręka zmieni się na boki. I rozszerzyłaby się, jeden po drugim, ale z elegancją, z ciszą i ze strategią. Teraz pytam, czy czułeś, że twoja wartość została zignorowana? Co cię odłożyłeś nawet po wszystkim, co dostarczyłeś? Jeśli ta historia gra coś w tobie, podziel się nią w komentarzach. Jaki był moment, kiedy zdałeś sobie sprawę, że musisz działać dla siebie? Co więcej, jaki krok podejmiesz dzisiaj, aby uratować swoją moc? To może być twoja cicha kolej. A kiedy przyjedzie, nikt nie zobaczy, co nadchodzi. To nie była awaria. To był szept, prawie niezauważalny hałas dla tych, którzy patrzą. Ale Zofia wiedziała, struktura grupy Mitkow zaczęła się poddać. Pierwszy sygnał przyszedł jako oszukany e-mail. Dostawca logistyki Locku zakwestionował klauzule dostarczające, które były jednostronnie zmodyfikowane. Dominik bez zrozumienia terminów sektora podpisał umowę niemożliwą do zastosowania. Klient zagroził zakończeniem umowy i rozpowszechniania wiadomości. Zofia uśmiechnęła się sama, czytając wszystko z jej nowego, prowizorycznego biura. Nie dotknąłem firmy.
Nie przeniósł palec na nikogo. Ale jej nieobecność zaczęła mówić głośniej niż jej niegdyś cicha obecność. Bez tego firma świeciła w ciemności. Tymczasem jego nowa struktura zaczęła się kształtować. Marek przedstawił ją dwóm inwestorom Gdańsku, doświadczonym mężczyznom, którzy zabrali kapitał z Mitkow Group kilka miesięcy wcześniej, przewidując niestabilność. Były tylko dwa spotkania, aby ogłosić poparcie dla nowej wizji. Zofia, szczupła, solidna firma, koncentrowana na zrównoważonych przejęciach, a nie głośnych nagłówkach. Nie chciała tylko zemścić się. Chciałem zbudować coś, co przetrwałoby ego Kowalczyka. I dostał. Dziesięć dni później drugi drżenie. Projekt ekspansji Pragi nie powiódł się. Dominik za dużo obiecał grupie Czeko, nawet nie przeglądając lokalnych przepisów. Wynik. Partnerstwo spadło, zanim zostało podpisane. Prasa finansowa zgłosiła subtelność, ale za kulisami sektora już się gotował. Inwestorzy zaczęli kwestionować. Pewność siebie trzęsła się. W grupie Mitkow nastrój było napięciem. Wcześniej spójne działy zostały podzielone. Ludzie, którzy pracowali lat z Zofią, postrzegali Dominika jako niepewnego intruzu. Kogoś, kto nawet nie znał marży zysku płynności. A potem przyszła przerwa. Daniel Sikora, C E O dwanaście lat temu, zrezygnował. Zofia wyszkoliła go osobiście. Był kamieniem węgielnym. Dominik wezwał spotkanie awaryjne. Zamknięte. Napięty. W pokoju duszne krzyki odbijały się echem przez korytarze. Na zewnątrz pracownicy szeptali. Zofia wiedziałaby, co robić. Nigdy nie pozwoli, by tak się stało. Shadow of the Away Woman zaczął rosnąć. I właśnie tego chciał Zofia. Zostać zapamiętany bez konieczności. Być słysząc nawet w ciszy. Z każdą wiadomością o błędach jego nowa firma zyskała siłę. Przy każdym strategicznym wyjściu zdobyła sojuszników. Zamek listów zaczynał się kołysać. I Zofia obserwowała. Uważny, cichy, śmiertelny. Wiedziała, że upadek Dominika nie będzie wynikał z zewnętrznego ciosu. Przybyła od wewnątrz. I to było piękno planu. Myśleli, że wygrywają, ale po prostu potknęli się z własną dumą. Nagłówki pojawiły się jak lawina, każda ostrzejsza niż druga. Kryzys przywódczy uderza polskiego giganta z sektora przemysłowego. Zofia przeczytała każde słowo w ciszy, siedząc w swoim nowym pokoju z dużymi oknami skierowanymi na środek Wrocław. Tam, gdzie panował jej ojciec, teraz patrzyła, jak jego imperium się rozpadnie. Powoli, publicznie, bez konieczności podnoszenia głosu. Umowa z Harmax, średnią firmą logistyczną opartą na Roszach, była najbardziej ambitnym projektem, który Dominik prowadził. Ale to była po prostu pusta obietnica. Obiecał cyfrową integrację w ciągu sześciu miesięcy. Zofia wiedziała, że nawet za dwa lata będzie to możliwe. Zobowiązał się do dostaw międzynarodowych, nawet niezamkniętą bazy dystrybucji Katowice.
Harmax wycofał się. I wycofał się na głos. Zaufała pewność siebie jako para w zimnym oknie. W grupie Mitkow nastrój był paniką. Spotkania alarmowe były przywoływane każdego dnia, ale nic nie zostało rozwiązane. Stanisław, zawsze imponujący, teraz wydawał się mniej. Wysłane wiadomości e-mail. Wymieniłem wszystko mojemu synowi, ale za kulisami zaczął wątpić. Rada naciskała. Działania spadły. Partnerzy anulowali umowy, a na środku huraganu szepty zaczęły się o Zofia. Nie zrobiłaby tego. Unikałaby. Była prawdziwym przywództwem. A potem, jedna noc, to się spodziewała. Twój telefon zadzwonił. Znana liczba, nazwa nagrana, ojciec. Czekała, aż dźwięk będzie grał trzy razy, zanim odpowiedziała. Zofia. Głos był ochrypły, niski. Musimy porozmawiać. Nie odpowiedziała natychmiast. Chciałem, żeby poczuł ciszę. Chciałem, żeby zrozumiał cenę wykluczenia. Teraz chcesz porozmawiać? Powiedział zimno. Dominik jest atakowany. Prasa, inwestorzy. Mówią, że firma nie przetrwa bez ciebie. Na chwilę zamknęła oczy. Nie przez emocje, ale przez pamięć. Mimo wszystkiego, co przełknęło się w ciszy, pomimo tego, że poświęciło się. Tato, powiedział mocno głosem, wyjaśniłeś, że mnie nie było. Dlaczego miałbym teraz coś wspólnego z Mitkow Group? Z drugiej strony po prostu westchnienie, ciche rozpoznawanie błędu. Potrzebujemy cię, Zofia. Wyglądała przez okno. Miasto wciąż się poruszało i po raz pierwszy to ona postanowiła być za nim. Jestem zajęty, tato. Może pewnego dnia. I rozłączyłem się. Nie musiała już nic udowodnić. Teraz był tym, który musiał zapytać. A ona, która miała moc zaprzeczania. Zaproszenie dotarło na firmę firmową dostarczoną przez cichego posłańca. Stanisław chciał spotkania. Pilny. Osobiście. Temat: restrukturyzacja grupy Mitkow. Zofia trzymała kopertę między palcami jak kawałek przeszłości, próbując powstać. Nie odpowiedział natychmiast. Zostawił go na stole przez cały dzień. Następnego ranka poszła. Stare biuro centrali w Wrocławie wydawało się mniejsze niż się pamiętał. Nie przez strukturę, ale z powodu braku życia. Przez niewyraźne okna, przez ciszę korytarzy. Po wejściu do głównego pokoju znalazł swojego ojca i Dominika już siedzą. Napięcie było namacalne. Dominik próbował się uśmiechnąć. Wymuszony uśmiech. Blady. Zofia nie wróciła. Dzięki za przybycie, powiedział Stanisław wstając. Wyszedłem z ciekawości. Nie za wdzięczność, odpowiedziała, siedząc z elegancją i twardością. Na stole gruba pasta, takty muzyczne, raporty, Delatiers. Zofia powoli ją otworzyła. Trzy strony wystarczyły, aby zrozumieć. Mitkow Group była na skraju bankructwa. Straty w ciągu ostatnich czterech miesięcy przekroczyły wszelkie projekcje.
Firma została zdekapitalizowana bez płynności i pogrążyła się w długach. Dominik odwrócił wzrok. Upadłe ramiona. Nieobecna, zwykła arogancja. Zdefiniuj restrukturyzację, tato, powiedziała Zofia, przekraczając ręce. Stanisław przełknął sucho. To oznacza, że potrzebujemy twojej pomocy, aby uratować to, co pozostało. Wzięła głęboki oddech. To było tam wszystko. Imperium, które pomogło wstać. Teraz zrujnowany zamek. Ale to już nie była jej. Nie czuła tej samej więzi. Nie współczułem. Czułem jasność. Co jeśli nie chce pomóc? Dominik podniósł głos, głośniej niż zamierzał. Nie możesz po prostu, może robić co chce, cud Stanisław, wpatrując się w swojego syna. Po raz pierwszy to przyznał. Głośno, przed dwoma. Zofia wstała. Więc to wszystko. Wreszcie rozpoznaję. Ale czy wiesz, co jest ciekawe, ojcze? Nie ma cię tu, bo mi wierzysz. Jest tutaj, ponieważ beze mnie zawiodło. Zamknęła folder, ślizgając się z powrotem na stół. Pomyślę o tym, powiedział chłodno. Ale wiem, czas, kiedy milczałem, minął. Po wyjściu z pokoju Dominik pozostał siedzący, statyczny. Stanisław właśnie towarzyszył swojej córce z wyglądem. Po raz pierwszy nic nie jestem pewien. I teraz nie była już niewidzialną córką. To imię zdecydowało, kto kontynuował i kto upadł. Zofia nie odpowiedziała na e-maile. Nie odbierał połączeń. Listy napisane ostrożnie przez Stanisław pozostały na stole recepcjonisty. Zapieczętowany, nienaruszony. Wybrała ciszę, rodzaj ciszy, która płonie. Podczas gdy grupa Mitkow zatonęła z niepewnością, nowa firma Zofia wyrosła jak latarnia morska. Każdy krok został skrupulatnie obliczony. Nie musiała biec. Po prostu idź mocno. I świat zaczął to zdawać sobie sprawę. Kierownictwo starej firmy zaczęło migrować, jeden po drugim. Najpierw przyszedł niezadowoleni, potem sfrustrowani, wreszcie lojalny. Ci, którzy znali istotę tego, co zbudowała Zofia. Spust był odejściem Piotr Mazur, dyrektora operacji, ostatniego zaufanego mężczyzny Stanisława. Kiedy ogłosił swoje odejście z publicznego listu z informacją, że przywództwo musi być w rękach tych, którzy inspirują, a nie odziedziczyli, internet zareagował. Historia stała się wirusowa. Media finansowe znaczące wzmocnienie. Zofia Kowalczyk buduje ciche imperium, podczas gdy grupa Mitkow zbliża się do otchłani. I Stanisław? Byłem sam. Dominik, duch na spotkaniach. Inwestorzy? W panice. Tymczasem Zofia podpisała umowy. Zamknięcie partnerstwa. I po raz pierwszy jego firma kupiła najbardziej strategiczne zasoby grupy Mitkow. Bez fanfar. Kupiła częściowo to, co stworzyła. Bez konieczności proszenia o nic. Bez konieczności wybaczania nikomu.
Wierzchołek przyszedł z nabyciem jednej z najbardziej dochodowych spółek zależnych, zautomatyzowanej linii produkcyjnej Gliwice. Ten sam, który Zofia zaprojektowała pięć lat wcześniej i że Dominik prawie sprzedał się w celu pokrycia luk. Kiedy weszła do sali konferencyjnej, aby podpisać umowę, wszyscy obecni prawnicy wiedzieli, krąg został zamknięty. To była ona. To zawsze była ona. W drodze powrotnej do biura zadzwonił telefon. To był Marek. Wygrałeś. Jeszcze nie, odpowiedziała Zofia, patrząc przez okno samochodu, ale przegrali. Czy kiedykolwiek myślałeś, że cisza jest twoją największą bronią? Kiedy przestajesz błagać o uznanie, świat zaczyna widzieć jego wartość. Zostaw tutaj w komentarzach, jaka była twoja największa cicha zakręt? Co więcej, jakie podejście musisz dziś zrobić, aby pokazać, bez krzyku, że twoje imię ma więcej niż obietnice, ma historię? Nie musisz podnosić głosu, musisz wstać. Ogłoszenie nastąpiło w szary listopadowy poranek. Drobny deszcz, wilgotne ulice, niebo wrocławowe pokryte grubymi chmurami. Na okładce największej gazety gospodarczej w Polsce nagłówek odważny. Historia wyszczególniła wszystko. Pośpieszne inwestycje Dominika, brak płynności, utracone kontrakty, masowe wyjście kadry kierowniczej, panika między inwestorami. Nazwa Stanisław Kowalczyka była cytowana dziesiątki razy. Nie jako wielki wizjoner, ale jako człowiek, który zniszczył to, co zbudował. A Zofia wyciszony, ale obecny w każdej linii. Jej nieobecność była niewidocznym podpisem tragedii. Za kulisami jego firma, teraz oficjalnie zarejestrowana jako Nowa Strukt Polska, zakończyła umowy z trzema z pięciu głównych ramion operacyjnych byłej grupy Mitkow. Nie dorastała tylko. Absorbowałem. To odbudowało się z własnymi rękami, co kiedyś zostało skradzione. W dniu zgromadzenia osady Stanisław nie pojawił się, ale Dominik tak, z niskimi oczami, łukowate ramiona. Pod koniec sesji, kiedy prawnicy opuścili pokój, zbliżył się do Zofia na korytarzu. Ty wygrałeś, powiedział przeciągnięty głos. Zofia obserwowała go przez dłuższą sekundę. Pamiętał swojego aroganckiego brata, który żartował podczas spotkań, który traktował analityków jako sekretarzy, którzy cierpią na jego pomysły. Teraz było puste. Nie chciałem cię zniszczyć, odpowiedziała. Chciałem tylko, żebyś wiedział, co to znaczy wygrać to, co masz. Skinął głową, bez dumy, bez gniewu, tylko zrozumienie. Tej nocy Zofia siedziała w swoim nowym sali konferencyjnej. Miękkie światło, żywe rośliny, obrazy z frazami, które zainspirowały, wszystko z dala od zimnego marmuru i sterylne korytarze starej kwatery głównej. Przed nim były ostateczne kontrakty.
Główne aktywa grupy Mitkow byłyby na aukcji. Złożyła odpowiednie oferty. I nikt nie odważył się konkurować. Kiedy podpisał ostatni dokument, prawnik potwierdził. Dzięki temu, pani Kowalczyk, twoja firma zaczyna zatrzymać bazę, logistykę i centrum wywiadowcze byłej grupy Mitkow. Powoli wydała powietrze. To była jej. Wszystko. Bez zapytania, bez żebrania, bez powrotu. Nie zniszczyła imperium ojca. Wręczył go niewłaściwemu człowiekowi. I spokojnie odbudowała każdą cegłę. Lepsza, silniejszy. A teraz z twoim imieniem. Asystent gładko zapukał do drzwi. Pani Kowalczyk, twój ojciec jest tutaj. Zofia nie odpowiedziała natychmiast. Wystarczy spojrzeć przez okno przez kilka sekund. Słońce weszło do niskiego kąta, pozłacając stare budynki środka Wrocław. Na dole życie po życiu. Samochody, kroki, decyzje. Możesz go wpuścić, powiedział. Stanisław wszedł z ciężkimi krokami. Było inaczej. Rozcieńczalnik, bardziej wygięte. Ramiona, które kiedyś niosły imperium, wydawały się teraz błagać o odpoczynek. Rozejrzał się z zmęczonymi oczami. Nowe meble, zapach drewna i lawendy, elegancja bez ostentacji. Subtelna siła Zofii była w każdym szczególe. Naprawdę, zbudowałeś to ponownie, mruknął. Nie, tato, zbudowałem dobrze. Po raz pierwszy z wolnością. Skinął głową. Brak repliki. Bez obrony. Popełniłem błąd, powiedział w końcu. Często. Obserwowała go przez długie sekundy. To był ten mężczyzna, który miała bałwochwalizowany dzień, który nauczył ją ciężkiej pracy. To sprawiło, że uwierzyła, że odwaga i ofiara ukształtowały przywódców, a także ten sam człowiek, który z próżnością wykluczył. Zofia nie odpowiedziała natychmiast. Podszedł do stołu, wziął pastę i wręczył mu ją. Są to dokumenty ostatecznego procesu akwizycji. Aktywa grupy Mitkow są teraz pod zarządzaniem Nowa Strukt Polski. Wszystko fajne, wszystkie przejrzyste. A nazwa? Zapytał. Nazwa zmarła z arogancją, która go wspierała. A ty? Czy to wciąż Kowalczyk? Córka, którą zignorował, stała się kobietą, która go przewyższyła. I co gorsza, nigdy go nie zdradzając, kłamanie lub upokarzając. Zofia siedziała przed nim. Twarde dłonie, oczy spokojne. Nie straciłeś firmy, tato. Stracił szansę na zapamiętanie jako kogoś, kto rozpoznał wartość, gdy nadal mógł rozkwitnąć u jego boku. A ty, wybacz mi? Nie odpowiedziała, ponieważ nie było to konieczne. Niektóre odpowiedzi żyją w ciszy. Stanisław wstał.
Podszedł do drzwi, zatrzymał się na chwilę, ale się nie odwrócił. I wyszedł. Tym razem Zofia nie spojrzała za siebie. W pokoju tylko ona, kobieta, która kiedyś była cieniem. Teraz to było samo słońce. Najgłębsze zwycięstwo to takie, które nie trzeba ogłaszać. Zofia nie krzyknęła. Nie zemściło się z przemocą. Rekonstruowała z celem. I wygrał z ciszy. Ponieważ prawdziwa moc nie jest wymagana. Buduje się, kamień na kamieniu, dusza nad duszą. A na koniec, który próbował wyłączyć światło, to, kto został pochłonięty przez własny cień.